Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.
Paulina Kuczera, witam wszystkich widzów telewizji STARnowa TV i zapraszam na kolejny odcinek programu Powiedz Paulinie. A w studiu goszczę dzisiaj trzy pokolenia. Babcia, córka i wnuczka, a dokładnie pani Zofia Merchut, dzień dobry, Joanna Wilczyńska,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
a także Lenka, witaj.
Dzień dobry.
Łączy Was wspólna pasja, dlatego chciałam zapytać, jak została ona zapoczątkowana, jak została zapoczątkowana właśnie ta rodzinna tradycja? Pani Zofio.
No pewnie zacznę od siebie, bo <laughs> pierwsza zaczęłam robić ja. Trochę z konieczności, <laughs> bo trzeba było dziecku zrobić sukieneczkę czy tam spodenki dla synka. No później była przerwa, a rozpoczęłam znowu, jak się wnuczki pojawiły. No i tak córce się to też spodobało i robimy razem.
Maskotki, można powiedzieć, zagościły w naszym studiu, ale kiedy Pani rozpoczynała, to na pewno nie od maskotek, prawda?
Nie, nie od maskotek robiłam, po prostu takie rzeczy, które mi były potrzebne. Sukieneczka, spodenki, bluzeczka, bo to było potrzebne wtedy, jak córka była mała, nie było takich rzeczy, sweterek. To takie rzeczy robiłam, to co było potrzebne.
Czyli to, co było potrzebne na daną chwilę.
No, a jak się wnuczki pojawiły, no to wiadomo, no dla wnusi wszystko.
A kiedy córka podpatrywała, jak mama szydełkuje, to też złapała tego bakcyla. Jak u Pani się ta pasja szydełkowa rozpoczęła?
Ja też złapałam bakcyla, tylko że ja wtedy zaczynałam bodajże od serwetek. Pamiętam, u cioci na Śląsku po raz pierwszy widziałam takie fantastyczne, zakręcane serwetki i to mi się tak strasznie spodobało, że po prostu postanowiłam, że ja też takie coś muszę zrobić. No i tak poszło. Poszło najpierw szydełko, później były druty, robiłam swetry, szaliki, takie no różne rzeczy. Także ja tej podstawy tego szydełkowania i robienia na drutach, no to uczyłam się w szkole podstawowej <laughs> jeszcze.
Aha, ale pierwszym nauczycielem była mama, tak?
No, oczywiście.
I tutaj wtedy też zauważyła Pani, że to, co Pani tutaj wyrabia, szydełkuje, to jakieś nabiera kształtów. Mama też widziała i była dumna z córki, tak? Wiedziała, że to właśnie w dobrym kierunku idzie, tak?
Oczywiście, że tak, byłam zadowolona, że ona lubi to samo, co ja.
Ale nie zajmowała się Pani wyłącznie tym, prawda?
Nie, nie, nie. To było takie hobby, tak, jak najbardziej.
To był taki dodatek, hobby.
Ale wiemy, że też tego bakcyla złapała najmłodsza, prawda? Lenka. Lenka, powiedz, czy też masz jakieś tutaj dzieło, maskotkę, którą ty możesz się pochwalić, którą sama zrobiłaś?
Tak. To jest moja pierwsza zabawka.
Mhm.
Tutaj są jeszcze takie dwa ptaszki.
I wykonałaś je samodzielnie. Mhm. A powiedz mi, nauczycielem była bardziej mama, czy bardziej babcia?
Bardziej mama.
Bardziej mama, tak?
I jeszcze tutaj zrobiłam niedawno gąsieniczkę.
Gąsieniczka, no to całkiem sporo udało się zrobić i pewnie jeszcze w produkcji są jakieś kolejne, tak? Na oku, które robisz. Co to takiego?
No jeszcze nie, bo przed chwilą skończyłam dopiero to, więc na razie jeszcze szukam wzorów jakichś.
Mhm. A to, żeby to był właśnie ten jednorożec, czy ta gąsienica, to był taki twój pomysł, czy czymś się sugerowałeś?
To był akurat wzór z gazetki.
Mhm.
No, a to z internetu.
To zapytam babci, czy patrząc na to, co wnuczka <laughs> wykonała, jest na poziomie?
Oczywiście to są jej pierwsze właściwie takie zabaweczki i naprawdę jej to fajnie idzie. Pewno, że trzeba jej coś tam pomóc, jeszcze jej pomóż zeszyć, ale ma ten dryg taki, trochę mało cierpliwości, bo do tego trzeba się wyciszyć, uspokoić i robić.
No właśnie. A Lenka, powiedz mi, fajniej jest grać na komputerze, czy szydełkować?
Zależy od nastroju, zależy od dnia.
Ale dzielisz to, prawda? Lubisz tak samo grać na komputerze, ale mimo wszystko też piękne maskotki wychodzą. Słuchajcie, przywiozłyście ze sobą przepiękne dzieła, maskotki. Właśnie, to nie są same maskotki. Co jeszcze tutaj możemy zobaczyć? Bo podejrzewam, że tutaj jest tylko naprawdę 1/4 tego, co macie w domu.
Tego, co się sprzedało.
Mhm. Czyli co na przykład? Mamy postaci z bajek, to już powiedziałyśmy, tak?
Postacie z bajek.
Co jeszcze?
Są koszyczki robione ze sznurka
Kocyki.
Mhm.
bawełnianego, robimy poduszki, robimy
Tu jest taki
co jeszcze, kocyki, kilka kocyków
podusia,
już jest u dzieci, bo przeważnie dla dzieciaczków takich nowonarodzonych, tam koleżanka ostatnio urodziła synka, no to też dostała ode mnie taki piękny kocyk
Tutaj jest jeszcze taka zabaweczka.
To, co Lenka na przykład trzyma też, to też dla niemowlaka,
biało-niebieski.
Tak,
tak?
Tak, to jest takie
to i taki grzechotka.
Akcesoria takie, grzechotka.
akcesoria, grzechotka,
Aha.
I miś do tego
przytulanka,
przytulanka,
zestawu.
kocyk.
misiu, tak cały zestaw.
Cały zestaw. Tak. Mhm.
Tu kocyk jest jeszcze.
No.
A ostatnio jest taka moda, no nie wiem czy moda, nie moda, robimy chusty. To już jest któraś z kolei. No niestety znajoma wyjechała na ferie, więc nie mogłam wypożyczyć do pokazania tej chusty. Natomiast no tutaj Lenka ma taką jedną ze zrobionych przez, akurat tą robiła babcia, więc
Lenka właśnie.
A chusty to się właściwie zaczęły od pledu, bo Asia zrobiła pled taki do przykrycia. Na leżaczku się położyć, przykryć, do kawkę na wiosnę sobie wypić na tarasie. No i oczywiście ktoś coś zobaczył i od razu wziął.
<laughs> Czyli chusty to też taka nowość teraz, prawda?
No.
Po maskotkach.
Dla nas nowość, tak, bo wcześniej nie robiłyśmy, nie
Dla nas nowość.
Kiedy powiedziałyście o tych akcesoriach dla najmłodszych niemowlaków, to pewnie też osoby zamawiające zwracają uwagę na ten materiał.
robiłyśmy.
Co możemy o nim powiedzieć?
To jest raczej bezpieczne, to znaczy dla dzieci, które zaczynają, które biorą wszystko do buzi, musi być
Raczej.
Specjalna.
Specjalna włóczka dla dzieci.
wełniane zabawki, takie, które po prostu nie zostawią nic w buzi. Natomiast dla starszych dzieci, takich, co się przytulają, no to są bardzo fajne zabawki z Himalai. One są bardzo mięciutkie, takie.
Czyli przykładowo, Lenka, pokażesz, które to są?
Na przykład takie.
O.
Taka żyrawka.
To jest z Himalai. Ten delfin też jest z Himalai, ta sowa, owieczka.
Taki szop.
To jest taka bardzo
Szop jest z Himalai.
Dinozaur.
miła, tak, bardzo
Przyjemna w dotyku, tak?
Tak, taka mięciutka.
miła dotyku, natomiast, no, tak jak mama mówiła, nie nadaje się dla dzieciaczków, które biorą wszystko do buzi, bo ona jednak troszeczkę się kudłaci i te
To tak samo jak piłeczkę dziecko weźmie i będzie cycać, cycać i coś w buzi zostanie.
Mhm.
Tak samo z tą Himalają. Też nie można to dawać takiemu właśnie dziecku, które wszystko do buzi wkłada.
Mhm.
A tak to są bezpieczne, bo i oczka są bezpieczne, są oczka te bezpieczne, takie czarne, są haftowane oczka, także no, na to zwracamy uwagę przede wszystkim, żeby dzieci mogły się tym bawić.
zaciskowe.
Mhm. A ja tutaj akurat trzymam dwie postaci z bajek, wilka i zająca. I tak chciałam zapytać przykładowo, taka maskotka, jak dużo potrzeba czasu, żeby wykonać ją?
No dużo czasu. No myślę, że takiego wilka to z tydzień czasu, bo jest taka sprawa, że ja nie robię cały czas.
Dużo czasu, tak.
Nie siadam rano i nie kończę wieczór, tylko po prostu jak mam chwilkę czasu, to człowiek siądzie i bierze szydełko do ręki. Także z tydzień czasu, no bo to jest naprawdę pracochłonne.
Mhm.
Ale jak się to lubi, <laughs> to się robi.
Tego czasu się wtedy tak nie liczy, prawda?
Tak, nie da się tego przeliczyć ani na pieniądze, ani po prostu to jest satysfakcja. No udało się, no jest super. No.
I jest to też takie wciągające zajęcie?
Tak.
Mhm.
Jak zaczynam coś nowego robić, to nie mogę się doczekać, kiedy to skończę i zobaczę, jak to będzie wyglądać.
Szczególnie jak się robi to pierwszy raz.
Jaki będzie efekt, prawda?
Jaki będzie efekt.
No właśnie, a co później się dzieje z tymi maskotkami i rzeczami, które wychodzą spod waszych sprawnych rączek?
Trafiają najczęściej do jakichś dzieci. Mówię, koleżanka urodziła synka, dostała maskotki. Siostra idzie z córkami na urodziny do jakichś tam przedszkolnych znajomych, no to zamiast kupować kolejną jakąś zabawkę w sklepie, no to mówi, dajcie, takiej nikt nie będzie miał, drugiej takiej nie dostanie. No i tak Tak po prostu taką pocztą pantoflową, ktoś z pracy, tam jakiś znajomy poprosi o zrobienie jakiejś konkretnej zabawki. A często jest tak, że po prostu zobaczymy coś fajnego, czy w internecie, czy gdzieś jakieś zdjęcie i kurczę, no fajnie by było coś takiego spróbować zrobić. I wtedy szukam sobie wzoru, szukam jakiegoś zdjęcia takiego poglądowego i na tej podstawie robimy. No, czasem leżą po prostu i cieszą oko w domu też.
No to tak samo jak tą myszkę Miki. Jedną z jednych pierwszych maskotek, jaką robiłam, to była myszka Miki. A teraz ostatnio siadłam i mówię, że no muszę ją zrobić taką wyłuskaną, taką dopracowaną, żeby, bo tamta pierwsza to wiadomo, robi się pierwszy raz coś, no to coś tam może nie wyjść, czy tam nitka wychodzi, czy...
Dopracowaną.
A to już jest taka...
Czy zależy Pani na tym, żeby ona była taka bardzo realistyczna, tak? Żeby odzwierciedlała to, jak ta myszka Miki faktycznie wygląda.
Tak. Faktycznie wygląda tak.
To tutaj znawczynię zapytamy Lenka, tak wygląda myszka Miki z bajki?
Mhm.
Tak.
<laughs> Jest podobna, bardzo.
I Lena też nam podpowiada, co ewentualnie, mamusiu, to zróbmy, to zróbmy, bo teraz taki film się ogląda, taki film się ogląda, takie postacie, że dzieci będą lubiały takie coś. Więc ona nam też podpowiada.
A jestem też bardzo ciekawa, jak wygląda to Wasze wspólne szydełkowanie. Czy macie jakieś wyznaczone godziny, w których wspólnie siadacie i szydełkujecie, czy każda jednak gdzieś tam osobno zaszywa się w kącie i sobie na tych drucikach działa?
To znaczy, no nie szydełkujemy razem we trzy z tego prostego względu, że nie mieszkamy razem, bo rodzice mieszkają osobno, więc mama sobie szydełkuje sama. Natomiast no my we dwie, jak Lenka zaczyna, to raczej ze mną, bo często jeszcze potrzebuje pomocy.
My razem.
Ale jak potrzeba dobrej rady, jak trzeba się doradzić, czy jeśli chodzi o jakieś tam drobne szczegóły, czy kolory, no to wtedy mama, a jak byś to zrobiła, mama pomóż mi, a jak to zrobić? I no pomagamy sobie.
No ja się też pytam, jaki kolor by pasował. Zrobię, jak jestem u siebie w domu, wysyłam jej zdjęcia, powiedz mi, którą wełnę użyć i do tego, jaki odcień, jaki kolor też.
Co będzie bardziej pasowało, tak?
Tak, no to się tak razem.
Słuchacie siebie nawzajem też w
Mhm.
Jak najbardziej.
tym, tak? Ale czy też nie pojawia się taki element rywalizacji z czasem?
Pojawia się. <laughs> Pojawia się czasem, bo było tak, że zaczynałyśmy jakieś prace i jedna przed drugą nawet czasem nie mówiła, tak jak ja nieraz mamie robiłam niespodzianki, zrobiłam jakąś zabawkę, mama nic na ten temat nie wiedziała i przyjeżdżałam, mówię, patrz, jest, a nic nie mówiłaś, nie chwaliłaś się.
Albo zdjęcie mi wysyłała.
Albo nagle zdjęcie się pojawiało, a także tak, dokładnie, także no bo jednak nie ma co ukrywać, mama tutaj jest mistrzem w tym wszystkim, bo ona ma największe doświadczenie, my się dopiero uczymy.
Że popatrz to, co mi się udało zrobić, prawda? Podziwiaj teraz.
I trzeba tam czasem mamę też tak zaskoczyć, <laughs> żeby widziała, że jednak coś tak
No ale chusty Asia zaczęła robić pierwsza, bo ja nie robiłam. Szaliczki, owszem. 2 lata temu, no to z czapek nie mogłam wyjść. Same czapki.
No bo masz 4 wnuczki, no to trzeba, jest komu robić.
4 wnuczki. Jak jedna dostała czapkę ze sową, znaczy sowę taką z takimi, no to druga, trzecia płakała, one też muszą mieć, więc musiałam 3 zrobić.
Druga się obraziła.
A coś tam Lence zrobiłam, no to tamte też chcą takie mieć. I to tak szło.
A teraz straszą nas, że idzie bestia ze wschodu, więc tych czapek pewnie będzie potrzeba dużo więcej.
Ale teraz to już raczej nie, bo one już są starsze, to już nie chcą takich dziecięcych czapeczek.
Ale to teraz pewnie sukieneczki, tak?
Ale są inne, są
<clears throat>
Będą modne.
sukieneczki.
No teraz sukieneczki, takie co te sukieneczki, no to 3 są zrobione. No mam zdjęcia, ale już dużo więcej było tych sukieneczek i w paseczki i takie, i sweterki też z elementów takich ananasa i na drutach też robiłam, bo na drutach też fajnie wychodzą, tylko że do drutów trzeba mieć więcej cierpliwości, więcej czasu. Więcej czasu trzeba czekać, aż się zobaczy efekt końcowy. A jednak przy szydełku tak, no i też ręce przy
Więcej tej precyzji takiej, tak? Czasu poświęcić tej pracy.
Bardziej są obciążone.
drutach bardziej są obciążone, a jednak no z czasem to już człowiek ma mniej sił i to tak
A jak właśnie ze wzrokiem? Bo chyba tutaj wzrok też jest bardzo ważny, tak? Żeby to precyzyjnie
no ważny jest. Ja w okularach.
Światło jest potrzebne, dobre.
Dobra, tak.
Światło już mam zrobione takie dość mocne i okulary. No niestety.
Trzeba. A Pani Joanno, Pani zawodowo tutaj zupełnie czymś innym się trudni, prawda?
Zupełnie.
<laughs> Taki bardziej aktywny tryb życia, gdyby mogła nam Pani powiedzieć.
No ja jestem nauczycielem wychowania fizycznego. Pracuję w tej chwili w Mościcach w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego. No i przez sytuację, jaką mamy obecnie, no siłą rzeczy mamy tego czasu trochę więcej, więcej siedzenia w domu, no i to też jest dla mnie jakaś taka odskocznia od tego, co się dzieje dookoła, no bo nie ukrywam, że bardzo bym chciała wrócić już do normalnej pracy. Myślę, że jak większość ludzi i to, że mogę sobie poszydełkować, mogę coś porobić, to no po prostu pozwala nie zwariować w domu.
Ta pandemia sprawiła, że tych maskotek pojawiło się chyba więcej, prawda?
No zdecydowanie tak.
Oczywiście.
Bo trzeba było jakoś zająć ten czas.
Zdecydowanie więcej i no i oczywiście.
Ale to też fajny sposób na spędzanie czasu, na rozmowy przy tym. Czy tutaj potrzeba takiego totalnego skupienia przy tej pracy, czy...
No. Zależy.
Zależy jaki wzór.
Jeżeli się robi coś pierwszy raz i no, trzeba tych Sprawdzać kształt, że to ma tak wyjść, trzeba policzyć oczka,
No.
No właśnie.
patrzeć bez przerwy, czy to się dobrze łuk wyrabia, czy no po prostu to trzeba pilnować. No.
Trzeba liczyć.
Bo tak to trzeba później pruć, a nie każdą wełnę można spruć. Na przykład Himalai nie można.
Na przykład w Himalai nie można.
Nie można już, tak?
To jest taka włóczka, która nie wybacza błędów.
Himalai nie, bo ona się nie wybacza.
Bo ona się nie podwoi.
Tak samo to też nie wybacza błędów.
Jeśli chciałabym jakąś maskotkę wykonać, od czego musiałabym rozpocząć swoją przygodę z szydełkowaniem?
<laughs> Od łańcuszka.
Od łańcuszka.
Od łańcuszka, tak? Czyli co potrzebuję mieć, żeby wykonać na przykład taką tą gąsienicę, którą trzymasz tam?
No włóczkę, zależy jakie kolory, no i szydełko.
Czyli wybieram sobie najpierw kolory, nie, najpierw nić, tak? Włóczkę.
Tak.
I później szydełko
Bezpieczne oczka,
Bezpieczne oczka, czyli to.
No, a co w środku jest?
wypełniacz.
Wypełniacz i jeszcze znacznik, na przykład się robi rzędy, żeby zaznaczać pierwsze.
Jest to chyba skomplikowane trochę, nie? Tylko później dla Was nie.
No dla nas już nie. Dla nas już nie. Ale trzeba się tego nauczyć. I trzeba to lubić.
Tak, wszystkiego. A Pani jak się nauczyła?
Jak byłam w szkole podstawowej, gdzieś tam w bibliotece znalazłam taką książeczkę z taką powyrywanymi kartkami i tam były takie różne wzory, to znaczy wzory na szydełko, tylko nie na maskotki, tylko wzór, jak się wykonuje dany wzór. A więc zaczynałam od oczka łańcuszka, półsłupek, półsłupek nawijany, słupek zwykły, słupek nawijany, dwukrotnie nawijany i tego się uczyłam. Później zaczęłam robić proste odcinki, a więc szaliki. Od szalików zaczynałam i to, no bo wiadomo, szalik to jest tam i z powrotem, tam i z powrotem, no tylko trzeba sobie wybrać wzór. Jak już się danego wzoru nauczyłam, zaczynałam drugi, a później, no to już jak się nauczyłam dodawać oczka, odejmować, no to już poszło.
Ja myślę, że takich zajęć chyba też brakuje w szkołach, prawda? Takiego przedmiotu.
Tak.
To byłoby dość atrakcyjne, myślę. I
Haftowanie, szydełkowanie na drutach, takie rzeczy powinny się dzieci uczyć.
No ja jeszcze miałam takie przedmioty w szkole.
Ja niestety
Jeszcze by.
Tak,
nie mam.
Lenka mówi, że jeszcze, że niestety nie.
ja jeszcze miałam.
<laughs>
W tej chwili to nawet mężczyźni robią na szydełku.
No właśnie, czyli staje się szydełkowanie, można powiedzieć, modne, tak?
Tak, na Facebooku są takie filmiki przez mężczyzn udostępniane, wzory, tłumaczenie, tutoriale prowadzone przez mężczyzn.
Krok po kroku, jak wykonać, tak?
Tak, tak.
Dany element.
No.
A z czego najbardziej Panie jesteście dumne z rzeczy, którą zrobiłyście? Czy może jest ona tutaj u nas w studiu? Może Pani Zofia najpierw. <laughs> Coś, co tak naprawdę sprawiło, że wszyscy mówili wow. <laughs>
To znaczy, nie wiem, czy mówili wow, ale najbardziej podobała mi się ostatnio ten Ten Pokémon, ten niebieski, jak to się nazywało, nie wiem, bo to było na zamówienie.
Pokémon. Gliceon, taka jakaś
Na zamówienie, tak? Ktoś chciał
Dostałam zdjęcie i miałam z tego zrobić.
Aha, czyli był gotowy wzór.
No.
Wydawałoby się, że proste, prawda? Bo mamy już jakiś tam...
Udało mi się i też ten duch wolności, ten koń.
Tu wolność.
No też pięknie wyszedł. No ale zresztą wszystko, no myszka Miki jest cudna, wielki zając, no tak jak popatrzył, cokolwiek, no
A ile czasu? Dużo czasu.
Taka lama.
żyrafki. Tutaj mam takiego konika, no przepiękny, mnie on się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba, bo to wiadomo, nie jest to jednorożec, który w tej chwili jest
Kolorowy konik.
na topie.
najmodniejszy na topie, ale tutaj mam takiego kangurka pięknego.
O, i tam jeszcze chyba jeszcze był mały.
O. A gdzie jest malutki? Uciekł. Uciekł malutki kangurek.
Tak.
Lama
Taka duża.
Duża i bardzo czasochłonna, bardzo.
to jest
Chyba najbardziej czasochłonna ze wszystkich zabawek, które były do tej pory robione, bo każda ta nitka, tak, każda niteczka jest wyciągnięta, zrobiona jest
Bo tam mamy nić, włóczka, tak?
na palcu się zawija, tak?
pętelka i
I każda pętelka musi być wyciągnięta.
Czy to było jakieś specjalne zamówienie?
To było... Nie.
nie.
To nie było na zamówienie, to było robione właściwie jak zaczynałam. Osiągnięcie dla mnie było duże, dlatego że to było z tutorialu. Siedziałam przed komputerem i robiłam razem z tą panią. Uczyłam się po prostu, jak zacząć, no i później wyłączałam komputer i robiłam już dalej sama. Ale każdy nowy element musiałam popatrzeć, jak to jest zrobione i robiłam dalej.
A teraz w przygotowaniu, co się szykuje?
No.
<laughs> Ma Pani jakąś rozpoczętą pracę, czy nie chce Pani jeszcze zdradzać?
Na razie nie mam rozpoczętej pracy, ale muszę zacząć złotą rybkę robić. <laughs> Jakąś tam laleczkę, no a córka chusty,
Właśnie, to Pani Joasiu, Pani takie najważniejsze tutaj dzieło, które się udało zrobić.
No ja mam 3 chusty do zrobienia.
Z którego jest Pani dumna osobiście?
Czy ja wiem? Osobiście w sumie wszystkie te zabawki mi się podobają. Nie mam jakichś takich ulubionych.
Ulubionych, nie?
Na pewno im trudniejsza zabawka do zrobienia, tym więcej satysfakcji, tak.
Satysfakcja.
I jeszcze
osiołek, kłapouchy.
Edzio.
no, te zabawki, tak.
Dużo misiów zeszło.
Miśki, te duże właśnie takie. Jest jedna maskotka, z której jestem bardzo zadowolona, ale no niestety nie mogę jej pokazać. Kolega mojego męża z pracy, który zajmuje się, znaczy jest, no pracuje razem z nim na basenie, a oprócz tego śpiewa, gra na gitarze i śpiewa. I dla niego na urodziny zrobiłam takiego no, takiego Wojtka, taką maskotkę, który był zrobiony po prostu na jego podobieństwo, czyli miał zrobione okulary, miał mikrofon. I wiem, że bardzo się to spodobało i do tej pory jak Wojtek gdzieś jedzie na jakieś koncerty czy występy, to zabiera go ze sobą i dla mnie to jest takie po prostu przyjemne, bo wiem, że trafiłam z prezentem i że się podobało.
Świetnie.
Ale też dla męża czołg zrobiła przecież.
<laughs> Czy to też jakieś związane z jego
Tak.
Tak, bo on ma tam ulubioną
zawodowymi?
Taką grę komputerową.
grę na komputerze i no, ma czołg.
Aha. To Lenka, teraz twoja kolej.
Mi się bardzo podoba zrobiony przez mamę Edzio. Tutaj ten dinozaur.
A, Edzio, możesz go pokazać, no?
Tutaj.
O, piękne. I to jest z bajki, tak?
To nie jest bajki, to jest taki na YouTubie smok, który piosenki puszcza, jakby taki.
Aha.
Z jakiegoś programu dla dzieci.
Ta lama to jest <laughs> najpiękniejsza na świecie.
I chyba największa z maskotek,
Tak.
Chyba tak.
które macie, tak? Do tej pory.
Jeszcze był taki miś, to on był większy.
O, był tak, był
Największy jeszcze był.
Taki
większy miś.
Jeszcze większy.
miś puchatek.
Kubuś Puchatek był zrobiony, taki olbrzymi naprawdę.
No i jeszcze z mojego pierwszego dzieła.
Twoje pierwsze piękne dzieło, które no naprawdę robi wrażenie.
Piękne.
Wyszło kapitalnie moim zdaniem. Też jestem ciekawa, jak wygląda twój pokój. <laughs> Myślę, że jest tam kolorowo.
Podobnie jak to studio w tej chwili. <laughs>
<laughs> Tak myślę. Tak myślę. Chciałam jeszcze dopytać o stronę, tak?
Tak, tak.
Szydełkowy Świat Joanny.
To jest moja strona założona na Facebooku i tam staramy się na bieżąco zamieszczać zdjęcia wszystkich zabawek czy rzeczy, które robimy i tam to można sobie pooglądać.
Mhm. Dlatego zachęcamy wszystkich, żeby zobaczyli, podpatrzyli, może coś zamówili. <laughs> Jest taka możliwość, tak?
Jest, oczywiście. Można napisać wiadomość, zamówić którąś z tych zabawek, które już są w tej chwili, ewentualnie można coś sobie wymyślić, jeżeli ktoś ma ochotę i będziemy próbować zrobić.
Albo zamówienie.
Lenka, dlaczego warto zamówić taką maskotkę?
Po pierwsze cieszy oko, po drugie jest milutka bardzo.
<laughs> No to myślę, że jest bardzo dobra właśnie reklama, że jest milutka, bo faktycznie w dotyku są naprawdę bardzo przyjemne te maskotki i te Himalaje, tak jak panie mówiły, tak?
O, na przykład jak Edzio.
Przytulanki.
Do przytulania. I tak naprawdę jest to super pomysł na prezent, tak? Na każdą
Na
<laughs>
okazję.
prezent.
Oryginalny na pewno.
I niekoniecznie dla samych dzieci, dla
Oryginalny. A
Mhm, tak.
dorosłych także, jak powiedziałyśmy.
oczywiście. Robiła mama kiedyś taką postać też z kreskówki, która się nazywa Widget. I to był prezent zamówiony przez moją koleżankę z pracy dla jej z kolei kolegi na 40.
To teraz.
No proszę.
Więc to nie tylko dla dzieci. Związane tam z jakimś przezwiskiem, które się wiązało z tą daną osobą i właśnie taki widget był zamówiony.
No i też dla wnuczek, jak zaczynałam, właściwie to na samym początku, córeczka mojej córeczki oglądała bajeczkę o Bubie, Buba.
Buba.
Co to jest buba?
Ela prosi, mamo, zrób bubę. Ja mówię, dziecko, ale co to jest?
Chociaż pokaż, prawda?
Bubę. No i zaczęłam szukać, czy może ktoś tam, no jakaś bajeczka rysunkowa i bubę.
Filmu. I stop.
No i zrobiłam bubę do dzisiaj, z tą bubą śpi.
A no właśnie, czyli wyszła idealnie.
No. Jedna dostała bubę, druga dostała jednorożca, trzecia tam coś jeszcze. To
Księżniczkę.
Nie no, to było drugie.
jakiś tam znak w przedszkolu, ona była pod znakiem jakiegoś tam pingwina czy pandy, no to trzeba było tak robić, żeby one to miały.
Czyli
Jeszcze było małe przemeblowanie w pokoju moich kuzynek i każda miała inną ścianę.
No.
Jedna miała z koroną, więc była księżniczka. Jedna miała z motylkiem, więc był motylek, a druga miała z kucykiem, czy tam z jednorożcem, więc był
Jednorożec.
No, królewnę trzeba było z Himalai zrobić, z koroną, z kolczykami.
jednorożec.
wszystko według tutaj zamówienia i dokładnie.
Motylek też piękny, tutaj nie mamy, ale przepiękne motylki były też z Himalai.
Bardzo dziękuję, że przyjęłyście zaproszenie do naszego studia. Życzę Wam, żeby ta kolekcja cały czas się powiększała i żeby ta tradycja była dalej przekazywana z pokolenia na pokolenie. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy
My również
Do
również.
dziękujemy.
widzenia.
Do widzenia.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.